Zapraszam Państwa na wirtualny wykład, prezentację poświęconą rękopisom średniowiecznym proweniencji włoskiej, a więc powstałym na terenach średniowiecznej Italii, znajdującym się obecnie w zbiorach Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu. Rękopisy te zostały sporządzone w formie kodeksu, a więc w najszerzej rozpowszechnionym w ciągu wieków, najbardziej nam znanym i wydaje się najbardziej praktycznym formacie książki. Prezentowane rękopisy należą do zbioru czterdziestu sześciu kodeksów średniowiecznych Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu, które w dwa tysiące trzynastym roku zostały zdigitalizowane, a w dwa tysiące szesnastym włączone do Narodowego Zasobu Bibliotecznego. Na slajdzie widzicie Państwo zamieszczoną na stronie Oddziału Zbiorów Specjalnych notę informacyjną wyjaśniającą zakres tego pojęcia w odniesieniu do zasobu Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu. Interesujące nas dzisiaj wyłącznie rękopisy włoskie zaprezentuję Państwu w najbardziej sprawiedliwym z porządków tego świata, czyli w porządku chronologicznym, a więc w kolejności, w jakiej powstawały. Najstarszy z przechowywanych w zbiorach naszej biblioteki rękopisów sporządzonych na terenie średniowiecznej Italii to pergaminowa karta tak zwanej Biblii Atlantyckiej, a więc jedynie fragment kodeksu, zaledwie jedna karta, ale za to jaka. Zanim jednak wyjaśnię, co kryje się pod tym tajemniczym, wydaje się geograficznym terminem, w kilku słowach chciałabym przybliżyć Państwu kategorię zbiorów bibliotecznych, jaką stanowią fragmenty rękopisów, albo inaczej rękopiśmienne fragmenty. To kategoria w istocie marginalna i zwykle marginalizowana w całokształcie zasobów bibliotek naukowych. Choć niesłusznie, ponieważ niejednokrotnie w tym, co potocznie my, bibliotekarze, nazywamy makulaturą rękopiśmienną, skrywają się prawdziwe perełki, unikaty, niezwykle cenne dla badań filologów, historyków, zwłaszcza historyków książki, kodykologów, muzykologów i przedstawicieli innych dziedzin nauki. Wśród tych obiektów najliczniejszą grupę stanowią fragmenty rękopisów pochodzące z opraw książkowych zdemontowanych bądź już nieistniejących. W niektórych przypadkach są to jedyne ślady po zniszczonym kodeksie. Tego rodzaju szczątki średniowiecznych rękopisów szacuje się w zbiorach naszej biblioteki na około czterdzieści różnorodnych fragmentów. Mając na względzie wojenne losy wielu wielkopolskich, no nie tylko wielkopolskich, bibliotek prywatnych oraz instytucjonalnych, a także powojenną akcję zabezpieczania księgozbiorów rozproszonych i porzuconych, można przypuszczać, że właśnie podczas drugiej wojny i w latach powojennych niektóre z książek utraciły swe oprawy.
Wśród pergaminowych zabytków zaliczanych do powyższej kategorii znajduje się właśnie wspomniana już, interesująca nas, iluminowana karta tak zwanej Biblii Atlantyckiej. Tą nazwą określa się bogato iluminowane Biblie dużych rozmiarów, zwykle około sześćdziesiąt na trzydzieści pięć centymetrów. Stąd właśnie określenie atlantycka, więc rozległa, duża. W produkcji tego typu kodeksów specjalizowały się począwszy od schyłku jedenastego wieku skryptoria klasztorne środkowej Italii. W ciągu ostatnich kilkunastu lat intensywne badania nad zagadnieniem produkcji Biblii Atlantyckich prowadzą włoskie badaczki Marilena Maniaci i Giulia Orofino. I do publikacji tychże autorek odsyłam osoby, które być może bliżej będą zainteresowane tym zagadnieniem. A teraz proszę przejść do slajdu numer cztery. Jak wskazuje stan zachowania naszej karty, została ona wtórnie użyta jako obleczenie, czyli okładzina oprawy. Przy czym nic nie wiemy o okolicznościach tej działalności introligatorskiej. Zdjęta z oprawy w nieokreślonym czasie trafiła do zbiorów naszej biblioteki w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć wraz z pokaźną częścią księgozbioru i archiwum Polskiego Muzeum Szkolnego we Lwowie. Pierwotnie w narożniku złożonej karty znajdowała się naklejka sygnaturowa Muzeum Szkolne we Lwowie L sześć tysięcy dziewięćset dwa. Prawdopodobnie była to właśnie sygnatura książki, z której zdjęto tę pergaminową kartę. W trakcie prac konserwatorskich zdjęto naklejkę, ponieważ zasłaniała część inicjału. Niestety wśród kart katalogowych księgozbioru muzeum nie udało się odnaleźć karty książki o sygnaturze L sześć tysięcy dziewięćset dwa. A teraz przejdźmy do slajdu numer pięć. Karta o wymiarach pięćdziesiąt sześć i pół centymetra na trzydzieści dziewięć centymetrów, wykonana ze skóry owczej, zapisana była obustronnie w dwóch kolumnach z bogato zdobionymi inicjałami figuralnymi. Uległa znacznemu zniszczeniu wskutek działań introligatora, który zeskrobał tekst ze strony mającej pełnić rolę zewnętrznej strony oprawy, obciął jej naroża, częściowo margines, a pośrodku karty, w miejscach zwięzów książki, wyciął cztery otwory. Według profesora Arkadiusza Wagnera interesujące i nieczęsto spotykane w przypadku tego rodzaju pergaminowych okładzin czy obleczeń jest wykona-, wykonywanych z rękopiśmiennych kart, czyli właśnie z makulatury, jest pozostawienie inicjału figuralnego na zewnętrznej stronie oprawy przy jednoczesnym całkowitym usunięciu tekstu.
Slajd numer sześć. Tekst zapisany dwunastowieczną minuskułą romańską zawiera końcowy fragment Księgi Jonasza i początek Księgi Micheasza. Zdobiące tekst obu stron inicjały figuralne, figuralne E, erat i V, verbum, prezentują wysoki poziom sztuki iluminatorskiej i są jednym z najważniejszych dowodów przemawiających za włoskim pochodzeniem rękopisu. Warto i należy przy tej okazji podkreślić, że jest to jedyny znany w zbiorach polskich zabytek Biblii Atlantyckiej. I dlatego właśnie cyfrowy wizerunek tego rękopisu został przez nas wybrany i wykorzystany jako ilustracja w kafelku zbiorów specjalnych na stronie w w w kropka Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu, co moż-, co prezentujemy na slajdzie numer siedem. A teraz dzięki kodeksowi Antonia Darido przeniesiemy się na kilka minut do czternastowiecznej Padwy i na chwil kilka do Mediolanu. Rękopis o sygnaturze R K P tysiąc siedemset trzydzieści sześć to kodeks w typie miscellanea, a więc zawierający teksty różnorodne tematycznie. Przede wszystkim traktaty filozoficzne, ale także krótkie traktaty teologiczne, prawne i medyczne. To jedyny średniowieczny rękopis proweniencji włoskiej w zbiorach poznańskich, w przypadku którego udało się ustalić pierwszego właściciela. Ponadto jest on jak dotąd jednym z najlepiej zbadanych kodeksów średniowiecznych w zbiorach naszej biblioteki. Pierwszą szczegółową analizę bibliologiczną i treściową tego rękopisu przeprowadził doktor Jakub Kujawiński w dwa tysiące czternastym roku, a wyniki jego badań stały się dla mnie inspiracją i zachętą do dalszych dociekań i poszukiwań, które z kolei stały się możliwe dzięki stypendium Fundacji Lanckorońskich i pobytowi naukowemu w Rzymie w dwa tysiące piętnastym roku. Ale powróćmy do opisu i charakterystyki naszego kodeksu. Został on sporządzony na papierze w formacie in quarto o wymiarach dwadzieścia jeden i pół na piętnaście centymetrów. Skryptor przyjął jednokolumnowy układ tekstu, stosując liniowanie ołówkiem, grafitem. Na podstawie analizy pisma można określić je jako kursywę na bazie kancelareski. I na tej podstawie przypuszcza się, że rękopis został wykonany prawdopodobnie przez jednego skryptora dla jednego zleceniodawcy, ale etapami, na co mogą wskazywać różnice wykonania.
Pojedyncze inicjały posiadają dekorację filigranową, bardzo misterną, i te najładniejsze są prezentowane na slajdach. Kodeks liczy sto dziewięćdziesiąt osiem kart i nie posiada oprawy. Brak jakichkolwiek śladów wiązań pozwala nam przypuszczać, że w ogóle nigdy nie został oprawiony, co nie było w średniowieczu zjawiskiem wyjątkowym. Czas powstania rękopisu daje się ustalić jedynie w przybliżeniu na okres między tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim a tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Datę post quem wyznacza czas wykładów Giovanniego da Borsano, wygłoszonych na Uniwersytecie w Padwie w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku, który zapis, zapis tych wykładów, e, określany w nomenklaturze akademickiej średniowiecznej jako Recollectiones, e, zapis tych wykładów stanowi główną część zawartości e, naszego kodeksu. E, Z kolei dający się odczytać na ostatniej uszkodzonej e, silnie karcie naszego rękopisu rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty jako data prawdopodobnie pierwszej sprzedaży kodeksu staje się dla nas tą datą, przed którą rękopis, czyli datą ante quem, przed którą rękopis musiał, musiał powstać. Jeszcze do analizy tej ostatniej karty powrócimy w dalszej części naszej charakterystyki kodeksu Antonia da Rido. Takie datowanie kodeksu, czyli właśnie między latami tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa a tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, między ty, tymi latami, znajduje potwierdzenie także w typach filigranów, czyli znaków wodnych, które używane były przez papiernie włoskie w końcu czternastego, a także na przełomie czternastego i piętnastego wieku. A teraz nieco szerzej na temat zawartości kodeksu padewskiego. Jak już wspomniałam, zasadniczą jego część stanowią traktaty filozoficzne, natomiast teksty o tematyce teologicznej, prawnej czy medycznej w większości to jedynie krótkie, kilku bądź kilkunastostronicowe fragmenty większych dzieł. Najobszerniejszą, bo zajmującą ponad sto kart tego rękopisu, a zarazem najcenniejszą część kodeksu stanowi komentarz do trzech ksiąg De Anima Arystotelesa.
Autorstwa Giovanniego da Borsano z Mediolanu, w innych źródłach występującego jako Giovanni da Brossano, doktora artium, czyli sztuk wyzwolonych, i medycyny, profesora Uniwersytetu w Bolonii od tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego roku oraz w Pawii w latach tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem, brata słynnego kanonisty arcybiskupa Mediolanu Simona da Borsano. Na kolejnym slajdzie, numer dziesięć, możecie Państwo zobaczyć kartę początkową i końcową tego właśnie komentarza. Z pewnością skupienia uwagi, podziwu godna jest karta dwadzieścia pięć rectos, czyli ta karta z zapisem początkowym tekstu, na której incipit brzmiący Bonorum honorabilium notitiam opinantes ozdobiony jest przepięknym, rozbudowanym inicjałem filigranowym, inicjał litery B. Warto tutaj dodać, że stopień właśnie rozbudowania inicjałów filigranowych może być uznawany za podstawę do w miarę przybliżonej datacji danego rękopisu. I tutaj tak wyraźnie rozbudowany inicjał, inicjał filigranowy może wskazywać na, właśnie potwierdza datację rękopisu na schyłek czternastego wieku, początek, początek piętnastego. Ale powróćmy do, do naszego komentarza. Komentarz ten ma szczególną wartość dla badaczy średniowiecznej filozofii, zwłaszcza w zakresie recepcji dzieł Arystotelesa, ponieważ jest jednym z dwóch zachowanych w zbiorach europejskich odpisów Recollectiones Giovanniego da Borsano. Warto zaznaczyć, że poznański odpis znany był dotąd wyłącznie polskim badaczom przedmiotu, natomiast drugi znany rękopis, również zaczynający się od słów Bonorum honorabilium notitiam opinantes, znajduje się w kodeksie o sygnaturze M S pięćset dziewięćdziesiąt trzy w Biblioteca Angelica w Rzymie. Przepiękne, zabytkowe wnętrze, lektorium tej biblioteki możecie Państwo podziwiać na kolejnym slajdzie. W tym miejscu pozwolę sobie tylko na krótką dygresję na temat tejże biblioteki, która powstała przy kościele Świętego Augustyna, powstała jako biblioteka klasztorna Augustianów w tysiąc sześćset czwartym roku i już po pięciu latach stała się jedną z pierwszych bibliotek publicznych we Włoszech.
Ale powracamy do omówienia komentarza Giovanniego da Borsano. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo pierwszą i ostatnią kartę właśnie komentarza w formie Recollectiones w odpisie włoskim, czyli w odpisie właśnie, przepraszam, w odpisie rzymskim, czyli w odpisie znajdującym się w kodeksie, w zbiorach Biblioteka, Biblioteki Angelica w Rzymie. I tutaj szczęśliwie anonimowy skryptor tego komentarza odnotował w kolofonie, zaznaczyłam na czerwono, czerwoną, w czerwonym kwadracie właśnie miejsce, gdzie skryptor zamieścił właśnie explicit, podając kilka cennych dla nas informacji na temat, na temat tego tekstu. Na kolejnym slajdzie w moim wolnym tłumaczeniu słowa zakończenia tego, tego tekstu brzmią: kończą się wykłady. Tutaj nie recollectiones, tylko zapis brzmi recoluptiones. Kończą się wykłady na temat trzech ksiąg De Anima Arystotelesa, wygłoszone przez magistra, bądź w domyśle mistrza, Jana z Borsano, najsławniejszego doktora artium i medycyny z Mediolanu. Zapisane w Padwie w roku pańskim tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim, ostatniego dnia listopada, czyli w dniu Świętego Andrzeja w sobotę. Poddaję pod Państwa uwagę datę dzienną wygłoszenia tego wykładu. Dzisiaj w momencie publikacji tego, tego naszego dzisiejszego wykładu mamy również dzień, ostatni dzień listopada. Trzeba przy tym zaznaczyć, że informacje zawarte w eksplicicie rzymskiego rękopisu, a więc podane miejsce wygłoszenia wykładów przez Giovanniego da Borsano oraz zaznaczony czas, data dzienna zakończenia pracy skryptora nad tym tekstem, Są szczególnie cenne w świetle badań nad naszym poznańskim odpisem owych Recollectiones, którego anonimowy pisarz ograniczył się jedynie do dwukrotnego przedstawienia podania imienia wykładowcy bez, bez informacji dotyczącej daty i miejsca wygłoszenia wykładów. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo karty początkowe omawianego przeze mnie tekstu w wersji zachowanej w rękopisie rzymskim oraz w rękopisie poznańskim. Analiza porównawcza obu zachowanych wersji Recollectiones Giovanniego da Borsano na temat De Anima Arystotelesa rzymskiej i poznańskiej, którą udało mi się przeprowadzić pięć lat temu w Rzymie, wykazała wyraźną analogię tekstów i jedynie nieznaczne różnice w składni i treści, brak pojedynczych wyrazów bądź fragmentów zdań. Ta analiza potwierdziła jednocześnie, że oba teksty są zapisem jednego cyklu wykładów wygłoszonych przez mediolańskiego profesora na Uniwersytecie w Padwie w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku. Pozostaje nam do omówienia ostatni ważny element charakterystyki kodeksu padewskiego, a mianowicie identyfikacja, a raczej próba identyfikacji postaci pierwszego właściciela, pierwszego czytelnika naszego kodeksu. Przyznaję, że badania tak zwanej pierwotnej proweniencji, czyli pierwotnego pochodzenia książki, najstarszych losów danej książki, zwłaszcza książki średniowiecznej, czyli tego pierwszego etapu jej użytkowania, są dla mnie osobiście każdorazowo zagadnieniem najbardziej interesującym, żeby nie powiedzieć pasjonującym. Z treści dwóch łacińskich zapisów proweniencyjnych zachowanych w szczątkowej postaci na ostatniej karcie rękopisu padewskiego wynika, że pierwszym znanym nam z imienia czytelnikiem i właścicielem tego kodeksu był Antonio Darido, syn Nicolao Darido, który w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku nabył rękopis pro pretio ducatis tres, czyli za cenę trzech dukatów. Później, jak jest zapisane, istud scriptum wraz z innymi częściami książki zakupił od niego niejaki Sigismundus, Sigismundus de Porhensis. Trudno tutaj jednoznacznie określić określić miejscowość, z której mógł pochodzić, ponieważ zapis jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niewyraźny i fragment, fragment kartki naderwany. W każdym razie ów Sigismundus zakupił od niego książkę już za wyższą cenę, za cztery dukaty. Całą analizę tej, tych szczątkowych zapisów proweniencyjnych możecie Państwo śledzić na slajdzie piętnastym. Tyle informacji daje się wyłuskać z wytartego i uszkodzonego tekstu na owej końcowej podartej karcie rękopisu. Z pomocą w dalszej identyfikacji interesującej nas postaci przychodzą inne źródła, źródła akademickie, uniwersyteckie. Familia da Rido albo Dario, wzmiankowana w źródłach od czternastego wieku, należała do arystokracji Padwy, a jej pozycja we władzach republiki i też znaczenie polityczne wzrastało w ciągu kolejnego stulecia. Aktywność przedstawicieli rodu przejawiała się bardzo wyraźnie w sferze intelektualnej w życiu Universitas Patavina, czyli właśnie Uniwersytetu Padewskiego, drugim po Bolonii najstarszym i największym uniwersytecie Italii. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym ósmym roku Nicolao da Rido, pytanie, czy, czy był to ojciec naszego Antonia, trudno stwierdzić, ale ponieważ imię to było dosyć popularne w rodzie Dario. W każdym razie Nicolao da Rido, doktor artium i medycyny, profesor tej uczelni, ufundowa-, ufundował kolegium dla miejscowych ubogich studentów. Tak czytamy w zapisach uniwersyteckich. Niespełna dwadzieścia lat później w wykazie graduatów, czyli absolwentów ze stopniem uniwersyteckim padewskiej uczelni, odnajdujemy Antonia da Rido już po publicznej obronie, która się odbyła trzydziestego pierwszego marca tysiąc czterysta siedemnastego roku i na mocy której otrzymał on stopień doktora in scientia artium. Dwa miesiące później, dwudziestego szóstego maja, w trakcie publicznej obrony kolejnych czterech graduatów wymieniany jest już Antonio w gremium profesorskim z pełnymi zaszczytami, jako, cytuję, Nobilis et egregius artium doctor magister Antonio de Rido filius quondam ser Nicolai cive Paduano.
Po raz ostatni pojawia się nasz Antonio w Acta Graduum Academicorum trzydziestego kwietnia tysiąc czterysta trzydziestego ósmego roku z podaniem dzielnicy zamieszkania. W cudzysłowie cytuję: Antonio de Rido de Contrata Forzatorum Padue Artium Doctor. Biorąc pod uwagę datę uzyskania stopnia doktora artium, czyli tysiąc czterysta siedemnasty rok, należy wykluczyć przypuszczenie, aby Antonio da Rido mógł być słuchaczem wykładów Giovanniego da Borsano, wygłoszonych na Uniwersytecie w Padwie w listopadzie tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego drugiego roku. Z pewnością jednak studiował tekst jego gościnnych Recollectiones już jako właściciel, właściciel kodeksu. Na kolejnym slajdzie macie Państwo przedstawioną kartę z rękopisu, kartę z naszego rękopisu padewskiego z niezwykłym inicjałem. Oryginalnym znakiem ikonograficznym potwierdzającym własność kodeksu jest wpisany w inicjał początkowy trzeciej księgi Recollectiones herb rodu Darido. Owa, ów początek trzeciej księgi Recollectiones znajduje się na karcie sto jedenaście recto. Herb przedstawia dwa skrzyżowane miecze skierowane głowniami w dół i dwie gwiazdy pomiędzy mieczami. Na kolejnym slajdzie yy, widzicie Państwo porównanie, yy, porównanie wyobrażenia yy, herbu zawartego w inicjale, umieszczonego w inicjale z, z typowym przedstawieniem herbu rodu Darido. Użycie znaku heraldycznego w takiej funkcji, czyli jako formy zdobienia tekstu, należy interpretować jako przejaw tożsamości rodowej właściciela rękopisu, wykorzystującego wszelkie dostępne możliwości yy, jej uzewnętrznienia owej tożsamości rodowej. Dodatkowymi elementami pozaheraldycznymi przedstawienia są zagadkowe sygla B i A, które Państwo widzicie na, wyraźnie już na slajdzie osiemnastym. Być może należy w nich widzieć pierwsze litery imion bądź pochodzenia autora De Anima, i jego komentatora. Czyli byłaby tutaj mowa o Arystotelesie, Arystoteles i Giovanni da Borsano. Ponieważ taki zabieg skryptorski był jednak zjawiskiem niespotykanym, interpretacja inicjałów pozostaje na razie zagadnieniem otwartym, aczkolwiek bardzo intrygującym i kuszącym. Dziękując Państwu za uwagę, za dzisiejszą wirtualną obecność, pozwalam sobie wyrazić nadzieję, że tą krótką prezentacją jedynie dwóch rękopisów proweniencji włoskiej, choć w niewielkim stopniu zainteresowałam Państwa szeroką i dość złożoną problematyką rękopisów średniowiecznych znajdujących się w zbiorach Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu. Zapraszam do wysłuchania drugiej części prezentacji, która już wkrótce. A więc do usłyszenia.